Lamy z Panamy mówią witamy. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku zmarł Włodzimierz Puchalski. Włodzimierz Puchalski, przyrodnik, bardzo interesujący. On swoją miłość do nat- swoją miłością do natury zarażał innych. Był myśliwym, któremu strzelba nie była obca, ale prawdziwą sztukę uczynił z, z łowów bezkrwawych, łowów fotografa i filmowca, którego dzieła zachwycały, choć wszystkie z nielicznymi wyjątkami były czarno-białe, bo nasz dzisiejszy bohater był daltonistą. No i jeszcze trzeba nadmienić, że był podróżnikiem. Podróżnikiem, którego szczątki spoczęły daleko od kraju, bo w lodach na wyspie Króla Jerzego w Antarktyce, a miejsce jego spoczynku zostało wpisane na listę obiektów historycznych tejże Antarktyki pod numerem pięćdziesiąt jeden. Włodzimierz Puchalski, o nim będzie mowa w dzisiejszym takim króciutkim podcaście, który obiecywałem w Kurierze. A chcę wam o nim opowiedzieć tak pokrótce. On na świat przyszedł szóstego marca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Mostkach Wielkich. Jego ojciec, podobnie jak później jego obaj synowie, bo Włodzimierz miał brata, pasjonowali się fotografią zarówno zwierząt, jak i krajobrazów. Od trzynastego roku życia Włodzimierz polował na zwierzęta, a polowanie z aparatem rozpoczął już rok później. Kiedy to w prezencie od dziadka dostał aparat fotograficzny. Pamiętajcie jednak, że w tamtych czasach w użyciu były głównie niespecjalne, porę-, niespecjalnie poręczne aparaty mieszkowe. Kwestie ciemni, odczynników również wyglądały zgoła inaczej niż dzisiaj. Jednak Puchalski się zaszczepił. I choć jego edukacja w początkowej fazie pozwalała przypuszczać, że pójdzie w innym zupełnie kierunku, ukończył Wydział Rolniczo-Leśny Akademii Rolniczej w Dublanach jako inżynier agronom, miłość do fotografii wzięła górę nad zamiłowaniem do spraw rolniczo-leśnych, a Puchalski swoje umiejętności doskonalił na katedrze fotochemii Politechniki Lwowskiej, będąc asystentem profesora Witolda Romera, notabene również uznanego artysty fotografika, z którym wspólnie realizował filmy oraz opracował metodę robienia zdjęć, robienia filmów, filmów w zasadzie przyrodniczych. Swój pierwszy film przyrodniczy zatytułował Bezkrwawe łowy. I tu musicie wiedzieć, że autorstwo określenia będącego tytułem tego filmu i jego upowszechnienie przypisuje się właśnie Puchalskiemu. Dziś to jest takie Stwierdzenie w popkulturze, czy też w zwykłym słownictwie, które jest dla nas oczywiste i od razu nasuwa skojarzenie z fotografią. Za czasów Puchalskiego jeszcze ten termin nie był ukuty. Dziś każdy, słysząc te słowa bezkrwawe łowy, spodziewa się strzału. Strzału, migawki, aparatu i efektu w postaci pięknego zdjęcia kota na płocie na ten przykład. Wiadomo, o co chodzi. Za czasów Puchalskiego tak oczywiście nie było. To, jedy- to nie jest jedyna rzecz, którą zawdzięczamy Puchalskiemu. Wiecie, że on, że to on opracował metodę posługiwania się filmami i przeźroczami w czasie wykładów uniwersyteckich? Taka ciekawostka. Także cały świat dzięki Puchalskiemu mm, ubarwił wykłady gdzieś tam porusza, poruszającymi się. No wiecie, o co mi chodzi. Ciężko mi to wyartykułować. No w każdym bądź razie już przed wojną był bardzo sławnym fotografem przyrody. Puchalski nasz e, organizował wystawy, brał udział w projektach międzynarodowych, często też jako fotograf bywał na polowaniach organizowanych przez prezydenta, ówczesnego prezydenta R P, pana Mościckiego. Dość dużą fotograficzną wartość mają fotografie Puchalskiego wykonane podczas takiego właśnie prezydenckiego polowania, które odbyło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Na zdjęciach tych wśród gości prezydenta zobaczyć możemy Hermana Göringa. A we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Puchalski brał czynny udział w obronie ojczyzny w wojnie obronnej, a okupację niemiecką przeczekał no, oczywiście w lesie. Nie jako partyzant, ale jako leśniczy. Po wojnie pracował naukowo i wciąż starał się upowszechniać fotografię i film. Wziął udział w dwóch polskich wyprawach na Spitsbergen. Ze swojej trzeciej polarnej wyprawy do Arktyki na stację imienia Arctowskiego niestety już nie powrócił. Zmarł tam. Nakręcił dziewiętnaście filmów dokumentalnych o tematyce przyrodniczej, napisał dwadzieścia dwie książki o tejże tematyce. No, tam w książkach to pojawia się jeszcze tematyka fotograficzna, musimy nadmienić. Zdobywał liczne prestiżowe nagrody w konkursach fotograficznych i filmowych w Polsce i na świecie, a jego imieniem nazwano lodowiec Puchalskiego na wyspie Króla Jerzego w pobliżu miejsca jego śmierci. To taka, taka ciekawostka. Liczne szkoły też noszą jego imię, drużyny harcerskie. Ja osobiście podziwiam ogrom pracy włożony przez tego człowieka, zarówno w rozwój filmu i fotografii, jak i ogromną wrażliwość, jaką przesycona jest jego twórczość. Twórczość dokumentująca oszałamiające piękno przyrody. Dziś każdy z nas może odpalić komórkę na widok, nie wiem, ciekawego ptaszka, machnąć serię fotek, Zoomować to wszystko, powiększyć ruchem palca, przejść w tryb filmowania. A wiecie, jak robiono to dawniej. Nie wyobrażam sobie. Sprzęt był ciężki, naprawdę ciężki. Dużo różnych rzeczy można o nim powiedzieć, ale nie to, że był jakiś tam ergonomiczny, wygodny. W połowie lat osiemdziesiątych miałem taki krótki epizod, miałem okazję w, miejsko, w miejscowym Domu Kultury trafić, w Młodzieżowym Domu Kultury, przepraszam, trafić do tak zwanego A K M F-u, Amatorskiego Klubu Filmowego. No i pracowałem na sprzęcie filmowym podobnym do tego, na jakim pracował Włodzimierz Puchalski, na przykład Tony Halik. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, ile trzeba było cierpliwości, żeby na czymś takim uwiecznić dzikie zwierzęta w naturalnym środowisku. E, ówczesne kamery były głośne, trajkotały. Nie sądzę, żeby pan Puchalski filmował głuche zwierzaki. On był daltonistą, no ale zwierzaki zakładam, że głuche nie były. Jak to robił, pozostaje dla mnie taką prawdziwą zagadką. Człowiek się musiał trochę nakręcić obiektywem, żeby złapać ostrość, ustawić przysłonę, czasy, nakręcić sprężynę, która zasilała kamerę, no bo wtedy baterie nie były tak popularne. W zwykłej kamerze osiem milimetrów to właśnie nakręcanie sprężyny pozwalało średnio na jakieś, nie wiem, półtora minuty pracy. No i potem trzeba było znowu ją nakręcać, no i trr, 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 kamera trajkotało. E, tu troszeczkę odejdę od tematu. Wspomniany wcześniej Tony Halik filmował ludzi pierwotnych i dzikich. No ja sobie tego nie wyobrażam. Jak puścił w ruch sprężynę, nie można było inaczej, no bo zasilanie kamera musiała mieć. Jego model, no nie ma siły, musiał rzucić wszystko, co robił w cholerę, no i, i starał się zobaczyć, co ta krawędź. No zanim przyzwyczaił się do tego trikotu kamerki i wrócił do normalnych czynności, ta kamera się już wykręciła, no i trzeba było ją nakręcić <laughs> ponownie. No ja tego sobie nie, nie ogarniam, nie, nie mieści mi się to w głowie. Może wy wiecie, jak to się odbywało. Z kolei kamery szesnastomilimetrowe dawały szerszy wachlarz możliwości, nagrywały z dźwiękiem, bo ośmiomilimetrowe były w ogóle, taśma w nich była bez ścieżki dźwiękowej, prawda? Miały lepsze źródła zasilania, większe kasety na filmy, bo tutaj też, wie, wiecie, problemem stanowiła pojemność kasety, tam wchodziło tego filmu bardzo niewiele. Ale prawie zawsze były tak ciężkie, że trzeba było je zarzucać wręcz na ramię lub filmować ze statywów. Ogromny jest mój szacunek dla filmowców tamtego okresu. Zachwycają mnie filmy ich autorstwa, zawsze oglądam takie rzeczy, gdzie oglądając takie rzeczy gdzieś prze, przez głowę przebiega mi myśl, że szlaki dla wszystkich Davidów Attenborough, Jacques Cousteau przetarł nasz Włodzimierz Puchalski. Aktor powiedzenia bez, autor powiedzenia bez krwawej łowy i prawdziwy mistrz tego rodzaju polowań. No, niesamowity. Ja oglądałem kiedyś Film wykonany ze zlepku jego filmów. To nie jest chyba film jego autorstwa, to nosiło tytuł Od żaby do krokodyla. No i powiem wam, w dzieciństwie były zwierzyńce, były, były z kamerą wśród zwierząt. To wszystko oglądało się z ciekawością, ale tak naprawdę pasję do fotografii, która została mi do dzisiaj, robię tam jakieś makro, makro zdjęcia, czasami zdjęcia plenerów. Zaszczepił, obudził, obudził we mnie właśnie ten film Od żaby do krokodyla. Włodzimierz Puchalski. Pozdrawiam i dziękuję. Hej, hej, papa.